Idź sobie.
And O'Nien now heads it down in the middle, gets it to Clark, then gets it back now from Defoe.
O'Nien wybija na środek. Clark podaje do Defoe.
And now with O'Nien through to Defoe.
O'Nien znajduje drogę do Defoe. Ten strzela, ale go blokują.
Oh, Defoe's shot blocked.
Luke O'Nien wrócił. Wbija piłkę w dolny róg bramki i daje Sunderlandowi przewagę.
Goal to give Sunderland a 2-1 lead.
Jest 2-1.
When that ball hit the back of the net, the emotion was just at an all-time high.
Jak piłka dotknęła siatki, to emocje sięgnęły zenitu. Cała drużyna była ze mną.
My teammates that have just been there for me was just magic.
Czysta magia.
It's a much-needed win for Sunderland, but they're still in the dogfight to make the top six.
To zwycięstwo było potrzebne, ale nadal czeka ich ostra walka.
There are 9 crucial games until the end of the season.
Do końca sezonu zostało 9 meczów, a Sunderland wreszcie coś pokazał.
The team finally has some momentum.